Chcesz film?
No dobrze, proszę cię bardzo. Yy, no to tak. Jest, yy, istnieje taka rzeźba, którą skradziono z Dylewa. Jest to właśnie portret ogrodnika, ogrodnika Larasa, rzeźbiarza Wilca. I ja właśnie odnoszę się do tej rzeźby, yy, wstawiając tutaj w kamień swój odlew twarzy. Oczywiście przerobiony, yy, podrasowany powiedzmy, <laughs> w stylu właśnie tej rzeźby, którą skra skradziono z, z Dylewa, tak? Z tego majątku.
Jeśli można uzupełnić, proszę Państwa, właśnie na wyspie stawów w Dylewie znajdowała się taka marmurowa plakieta, potężna taka, stojąca na postumencie.
Proszę, proszę.
Był to właśnie relief przedstawiający taki półprofil Johanna Larasa. Johann Laras był, jak już wspominałem w kościele, to był wybitny projektant ogrodów. On z Bydgoszczy w ogóle pochodził, tam mieszkał. I właśnie no ten, ten, ta plakieta autorstwa Adolfo Wilca. Adolfo Wilc to był wybitny rzeźbiarz modernistyczny z Mediolanu, który, którego mecenasem był Franz Rose, jeden z właścicieli majątku w Dylewie. I właśnie jemu poświęcił Rose i, i właśnie Adolfo Wilc ten, ten, ten monumentalny pomnik. On został ukradziony w niewyjaśnionych okolicznościach na początku dwudziestego pierwszego wieku. Do dziś dnia nie wiadomo, co się z nim stało. Także to, co Krzysztof tutaj zrobił, to jest no, takie ku pamięci. Tak jak ty nazwałeś tę rzeźbę?
Pamięci Wilca.
Pamięci Wilca właśnie, prawda? Czyli jakby odwołanie się do tego, że e, pamiętamy i o tym wybitnym artyście, o jego mecenasie i o Johannie Laras, który był wybitnym Larasie, tak, słusznie, od, odmieniamy nazwisko.
Larasie.
E, także to jest, to jest wyjątkowe też. Widzicie Państwo, po raz kolejny Dylewo, nie Wysoka Wieś się pojawia jako temat pracy. Czyli Wysoka Wieś jeszcze nie zapracowała na to, żeby być tematem, a może jednak? Nie wiem, to już nie do mnie odpowiedź należy. I podejdźmy do praw.